Ktoś pisał w komentarzu, że chyba rynny są za blisko dachówki i że jak będzie mocno padać deszcz, to będzie ta woda wylatywać mi aż za rynnę. Sprawdźmy, zobaczmy. Z tej strony lepiej to wygląda, zobaczcie. Od kilku dni walczę z jaskółkami. Przywiozłem profile, to są profil zamknięty cztery na sześć. Te drzwi, mimo że je skracałem, będę musiał je skrócić prawdopodobnie jeszcze raz.
Zanim zaczniemy, to pod tym filmem w opisie masz listę narzędzi, z których korzystam i które serdecznie polecam, a także linki do sprzętu, którym nagrywam. Miłego oglądania.
Cześć, witajcie w nowym nagraniu. W dzisiejszym filmie trzeba pokończyć jak najwięcej drobnych rzeczy związanych z tym garażem i nie tylko. Dlatego zaczniemy od e, struktonitu szczytowego, tego na samej górze. Pokażę Wam, jak go się wycina, jak ja to będę robił, by fajnie to wyglądało w miarę. Ja już mam tutaj zaznaczone linie, e, a robi się to tak. Bierzecie jeden struktonit, drugi struktonit, przykładacie, odrysowujecie linię, jaką tam szerokość chcecie, tu na dole sobie e, wybieracie i wtedy wycinamy taki o kawałek. Już mamy jeden, a drugi z nacięciami i wtedy będzie go można podsunąć pod e, sam, sam gąsior. Ja mam ogólnie cztery elementy do wycięcia, do dzieła. Jedno mam, jeszcze trzy. Powycinane, ale to brudzi mocno, zobaczcie. Cały zakurzony, a jeszcze czeka mnie tutaj struktonit po całej długości, więc będę cały w tym pyle niestety. Ktoś pisał w komentarzu, że chyba rynny są za blisko dachówki i że jak będzie mocno padać deszcz, to e, będzie ta woda wylatywać mi aż za rynnę. Słuchajcie, dachówki są, e, kończą się w połowie rynny, rynna setka, może dlatego to tak wygląda, no ale sprawdźmy, zobaczmy. Czekajcie, tylko zwiększę moc. Chyba większej ulewy na takiej powierzchni nie będzie. O. Jak widzieliście, woda nie wylatuje za tą rynnę z tej strony, wylatuje z tej strony, ale to już z sąsiadem ustaliłem, że faktycznie mogę ją dać szerzej i wstawię tylko tutaj taką złączkę gdzieś może w tym miejscu i przedłużę sobie tą rynnę i będzie wystawać za tą dachówkę i wtedy nie będzie mi tutaj kapać. Ale skoro taka ilość wody na szerokości dwóch dachówek nie sprawiła, że ta woda wylatywała za, za tą rynnę, więc jest dobrze zamontowana i zresztą czytałem w internecie, że montuje się do połowy rynny dachówkę. Dobra, przejdźmy do struktonitu. Wywiercę dwa otwory, żebym mógł je przymocować do szczytów. Mam wywiercone, włażę na dach.
No i dobra, i została jeszcze jedna. Ta pod spodem, ale też chyba będę musiał ją przyciąć, bo będzie za długa. O, w ten sposób, zobaczcie, podłożę ją. Osy tutaj latają. O tak, o! No muszę ją dać zdecydowanie, obciąć ją troszeczkę, żeby bardziej podchodziła pod y, gąsior. No i dobra, zamontowane, jeden struktonit na drugim i teraz z drugiej strony. Z tej strony lepiej to wygląda, zobaczcie, lepsze światło. Deszcz oczywiście to spłucze i będzie już dużo lepiej. Słuchajcie, ktoś pisał w komentarzu, że ten gąsior, czy mnie nie stać na gąsiory, bo to oczywiście był hejterski komentarz, czy mnie nie stać na gąsiory, że nie wysunąłem go do końca. Słuchajcie, ja sugerowałem się dokładnie dachem, tak jak jest u mnie i u mnie jest zrobione w ten sposób i sobie nie wyobrażam, tak się zastanowiłem nad tym komentarzem i sobie nie wyobrażam, żebym ten gąsior miał wysunąć do tego miejsca, bo co ja bym pod ten gąsior schował? Nie byłoby możliwości zakrycia tego dachu ani gąsiora od spodu, więc być może przy innych dachówkach to miałoby sens, ale przy tego typu dachówce no nie, nie wyobrażam sobie posunąć tego gąsiora do samego końca, więc czasami, bo to był oczywiście hejterski komentarz, czasami zastanówcie się, co napiszecie e, i do czego się przyczepicie, mówię tu do hejterów, bo ja oczywiście konstruktywną krytykę przyjmuję, jeżeli ktoś mi napisze, że coś zrobiłem źle, to nie ma problemu, ale jeżeli ktoś pisze bezpodstawnie i to jeszcze w taki e, chamski sposób, za przeproszeniem, no to proszę Was, łatwo jest być mistrzem klawiatury, siedząc przed komputerem i wy, wyrzucając żale na kogoś, a gorzej jest coś zrobić. Wziąć się do roboty, e, zakasać rękawy i coś zrobić. Błędy każdemu łatwo wytykać, a często bezpodstawnie. Dobra, za dużo czasu już na hejterów straciłem. Lecimy dalej z tematem. Jeszcze pokażę, jak to wygląda od spodu. Tak to wygląda, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że widać przy tym słońcu. O, zbliżę Wam może. Tak to się prezentuje od dołu. Moim zdaniem bardzo fajnie. E, dobra, następne. A, słuchajcie, nie chwaliłem Wam się. Mamy tutaj warzywnik. Posadziliśmy tutaj troszeczkę warzyw. Parę metrów tutaj jest, nie ma co powiedzieć, nie jest to takie małe. No i fajnie, bo mam od razu wodę, deszczówkę tutaj sobie podlewam co wieczór e, i roślinki rosną. Także planujemy jeszcze dać z tamtej strony może gar- tego garażyku troszeczkę warzywek i będzie swój ogródek. Dobra, lecimy dalej. Struktonit z tej strony. Rozciągnąłem linkę dokładnie tak samo jak jest na tej wysokości ten struktonit i teraz będę leciał do tej linki. Z tego względu, że te deski nie są równe i byłoby ciężko mierzyć, a nawet gdybym coś przykręcił takiego na stałe, no to też tutaj nie jest zarówno, więc lepiej taka linka. Tnę struktonit i montujemy. Wszystko pocięte, teraz troszeczkę z wodą zlałem, żeby ten kurz obmyć i zabieram się za montaż.
Pierwsza strona skończona. Tak to wygląda. Patrzcie. No, szło dość dobrze. Przy lince troszeczkę gorzej niż przy tym, przy tej listewce, co dawałem z tamtej strony, ale też może być. Dobra, następna strona, jazda. Struktonit pocięty na tą stronę i lecę. No i dobra, z tej strony to jest zakończone, jak widzicie. Także dach praktycznie mam z głowy, pozostanie elewacja, pozostanie podsufitka i brama, drzwi i tak dalej. Zobaczcie, tutaj na takie czarne wkręty, no bo nie ma za bardzo jak tego zamocować, więc tak to wyjdzie. Mi się wydaje, że jest równiutko, <laughs> także wszystko tak jak ma być. Słuchajcie, co wam miałem powiedzieć. O, zobaczcie, jaki brudny jestem. Co wam miałem pokazać. Od kilku dni walczę z jaskółkami. Ciągle tutaj próbują zrobić gniazdo, a ja próbuję je zniszczyć. Wodą oczywiście pryskam. Nic z tym jaskółkom nie robię, tylko gniazda im niszczę cały czas. Powiesiłem też takie wstęgi, ale to nic nie daje, bo widzę, że się w ogóle tym nie przejmują. Więc będę musiał coś na podsufitkę podwiesić. Dajcie znać w komentarzu, czy macie jakiś problem, czy macie jakiś sposób na, na to, żeby troszeczkę te jaskółki odstraszyć, żeby mi tutaj nie robiły gniazd. Ostatnio już tak myłem kostkę, była cała upaćkana w ich odchodach. Tak samo z przodu tutaj domu sobie zrobiły gniazdo. Oczywiście to fajnie schodzi ten, ten brud, tylko muszę wyciągnąć myjkę ciśnieniową, bo bez myjki to tego się nie da tak dobrze umyć. Samą wodą to taką bez ciśnienia nie schodzi. Ale jak y, zrobię myjką ciśnieniową, to fajnie schodzi wszystko. No, tylko one co chwilę tutaj wracają. No i co z tym zrobić? Dajcie znać, jeżeli macie jakiś pomysł. Pozostało mi pozamocowywać struktonit na tych przednich murłatach, ale to zrobię dopiero jak będę miał elewację. Kupiłem też takie blachy białe, którymi obłożę te murłaty, żeby, żeby wszystko było w jednym kolorze, tak, bo to będzie biała podsufitka i białe te murłaty wtedy będą. No i wtedy dam struktonit na wierzch, jak już będę miał blachę ładnie przy, przyłożoną i tak dalej. Dopiero wtedy się tym, że tak powiem, zajmę. Dobra, kolejna rzecz, którą muszę zrobić, to naprawa tego kranu. Z tego względu, że jak widzicie, nie jest przymocowany i już tutaj o, moja córeczka podlewała i oczywiście rzuca co chwilę tym kranem i on się już łamie po prostu. Nie chcę tego, żeby się łamał. No i musiałem wyciągnąć kostkę, bo tamta była źle docięta. Najpierw przymocuję e, ten kran A dopiero później wytnę w kostce miejsce na ten oto, na tą oto rurkę niebieską. Kran mam zamiar przymocować w taki sposób, że tutaj wytnę e, no, gdzieś taki pasek pięcio sześcio centymetrowy i w środek włożę kran, znaczy w środek włożę tą rurkę, bo tam za, e, za O S B jest jeszcze e, belka, więc chowam tylko tą rurkę półtora centymetra, czy tam centymetr dwadzieścia, a później na to pójdzie elewacja i tą rurkę zakryję fajnie. A wycinał będę niestandardowo szlifierką. Będzie pasować, tylko muszę jeszcze tutaj ten beton troszeczkę rozkuć, ten na dole, i jakoś zamocować tą rurkę, żeby się tak nie naprężała tutaj, więc do betonu będę próbował ją jakoś przymocować. Dobra, zaraz coś wymyślę. No i mam to skute i teraz y, myślę jakoś przymocować to, ale z drugiej strony jak wytnę w kostce taki po prostu fragment, w którym będzie się ta rurka mieścić, no to wydaje mi się, że to wystarczy, że ją wtedy ten, ta kostka będzie trzymać. Tak chyba zrobię. No i dobra, mam to wycięte. Tutaj troszeczkę w belce wyskrobałem na centymetr niecały, ale tam dodatkowo dawałem w każdym rogu belki, takie jeszcze wzmacniające, więc to nic się tam nie stanie. Teraz będę przymocowywał kran na trzy takie wkręty. No i jest, trzyma. No i teraz przydałoby się jakoś rurkę wzmocnić tutaj, przy, przymocować. Nie mam pomysłu, zaraz coś wymyślę. Znalazłem takie coś, jedno wystarczy w zupełności, resztę e, piankę dam pod spodem i będzie się trzymać. Ona i tak już jest sztywna, bo trzyma tutaj i trzyma tutaj, nie ma sensu jeszcze e, tutaj mocować. Gdybym miał coś, to pewnie bym dał, ale nie mam, no to będziemy, zostawimy tak jak jest. Dobra, piach nasypię i, i na razie chyba to tak zostawię, bo chłopaki mają jeszcze przyjechać, to podetną mi płytkę. Mamy kolejny dzień, właśnie wróciłem z hurtowni i przywiozłem profile. To są profil zamknięty cztery na sześć, a potrzebne mi jest to do tego garażyku, zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Kupiłem łącznie dwanaście metrów, będę robił poprzeczki na strych, dwie pójdą na strych i trzecia pójdzie do bramy garażowej, żeby zamontować bramę W taki sposób, jak jest tutaj na przykład. Tylko tam wtedy nie będę mocował tej bramy do drewna, bo mam drewniane przecież yy, krokwie i tak dalej. I chcemy zamocować poprzeczkę po całej długości garażu i poprzeczki od bramy zamocować właśnie do tego metalowego profilu. Dlatego, żeby się nie ruszało, bo drewno wiadomo jakoś pracuje i tak dalej, a gdy damy te poprzeczki, to będzie to bardzo sztywne i brama nie będzie się później miała żadnych problemów z zamykaniem i tak dalej. A kupiłem te profile dlatego, że za kilka dni przyjadą z bramą i musimy być gotowi na to, żeby to zrobić. Zobaczcie, co te czorty znowu narobiły, no. Nie odpuszczają, ale ja też nie odpuszczam. Nie bardzo chcę schodzić, bo już wyschło troszkę, o. Ale za to pod sufitkę ładnie umyłem. No nic, będę musiał myjkę wyciągnąć i to opłukać, bo inaczej nie schodzi. A te poprzeczki na stryszek zamocuję. Jedną gdzieś tu, drugą gdzieś tu. Chcę, tak cyrkluję w dwa metry, żeby przynajmniej było szerokości, albo dwa pięćdziesiąt, bo taka jest płyta O S B. Mam dwie płyty dwudziestki piątki i tutaj bym sobie położył jedną, drugą i tu trzecia by się musiała zmieścić, musiałbym dokupić. I te poprzeczki planujemy dać właśnie w ten sposób, przebić na wylot, zamocować na śruby od zewnątrz, co jeszcze w sumie usztywni tą konstrukcję dzięki temu. Ona i tak już jest super sztywna, ale dając właśnie te poprzeczki, stryszek w ten sposób robiąc, jeszcze to usztywni. Tam by się opierała płyta O S B na tych oto belkach. Tutaj jedna poprzeczka, tutaj druga i trzecia poprzeczka byłaby gdzieś tutaj na bramę garażową, która, tak jak wspomniałem, przyjedzie za kilka dni. Nie wiem właśnie o tej szerokości, dajcie znać, ale to poprzeczki to są cztery na sześć, te profile są cztery na sześć, grubości dwa milimetry, no i to myślę wytrzyma spokojnie, jak dam co metr dwadzieścia pięć powiedzmy. Myślę, że to spokojnie wytrzyma, nawet gdybym coś cięższego chciał tam wrzucić, na przykład te oto dachówki, bo tam planuję je umieścić, zanim je wystawię na Allegro, zanim ktoś kupi, to, to może minąć sporo czasu, więc nie chcę, żeby one tu leżały, a nie chcę, żeby mi tu leżało na podłodze, tylko bym tam to wszystko wrzucił. Po to mi właśnie ten strych, żebym te deski tam umieścił. E, jeśli zostanie jakaś podsufitka, tak samo bym tam wrzucił i tego typu rzeczy, żeby tutaj nic nie leżało na podłodze. Jak najmniej, żeby leżało na podłodze. Początkowo planowałem zrobić krótszy, metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt, coś takiego, ale znowu jakbym chciał coś dłuższego włożyć, no to byłoby ciężko, więc zdecydowałem się finalnie chyba zrobię na dwa pięćdziesiąt. Myślę, że te profile spokojnie wystarczą. Spawać mi będzie mój sąsiad Przemek, który jest Zawodowo się tym zajmuję. Tak jak ktoś pisał złośliwie w komentarzu, że ja eksploatuję moich sąsiadów podczas prac przy ogrodzeniu. Nie zwracał ten człowiek oczywiście uwagi na to, że to też sąsiadów ogrodzenie i że robiliśmy je wspólnie, no ale napisać można, zhejtować można, tak? Myślałem, że w dzisiejszym odcinku zrobię więcej, ale no to się nie zapowiada, dlatego że muszę już kończyć. Słuchajcie, te drzwi, mimo że je skracałem, będę musiał je skrócić prawdopodobnie jeszcze raz, z tego względu, że będą, mimo wszystko będą zbyt wysokie. Tutaj to będzie na styk się kończyła ta struktonit. Ja mierząc wcześniej mówiłem, że dwa i pół centymetra będzie różnicy, ale tutaj chyba jest ze cztery, z tego względu, że ta deska jest krzywa. No i niestety będę musiał chyba obniżyć jeszcze drzwi, żeby się zmieściła futryna, żeby się zmieściły otwór drzwiowy gdzieś o trzy cztery centymetry jeszcze będę je musiał uciąć. Ale widziałem filmiki w internecie, robi się to w miarę prosto, można to szlifierką obciąć, tylko trzeba oczywiście zabezpieczyć drzwi, e, kupić specjalny klej i tak dalej. Pewnie z dwie godziny zabawy i je skrócę. Będą miały wtedy łącznie metr dziewięćdziesiąt, gdzieś tak cztery, coś tak, takiego potrzebuję, metr dziewięćdziesiąt cztery. Myślę, że nie będą brzydko wyglądać. No ale nie mam za bardzo wyjścia, nie chcę się wkuwać tutaj w tą płytę, no bo szkoda płyty uszkadzać, więc tak prawdopodobnie to zostanie skończone. Słuchajcie, miało być więcej w tym nagraniu, ale troszeczkę się rozchorowałem, za wiele nie zrobiłem. Opowiedziałem tylko, co będzie robione i to myślę, że w ciągu tygodnia. Mam nadzieję, że ten film się podobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!